Dzień dobry kochani, witajcie w najnowszym vlogu. Dzisiaj Wam opowiem szczegółowo o pierwszym etapie naszego kobiecego projektu. Teraz, kiedy to nagrywam, poprzedni vlog nie jest jeszcze opublikowany, mimo tego, że już nie jest środa. Powinien być w środę, ale przez ostatni tydzień tak mnie zmiotło. Ja wiem, że ja to mówię za każdym razem, ale nie pamiętam, kiedy się tak rozchorowałam. Już jest naprawdę w porównaniu z tym, co było, idealnie. Oczywiście, że zostały jakieś tam powikłania i pewnie jeszcze będę się z nimi bujać przez najbliższy czas, ale po tym tygodniu czas wrócić do żywych. Dzisiaj pierwszy raz się ogarnęłam, wstałam i idę na spotkanie biznesowe. Nie znoszę tego mieszkania za to, że jest takie mega ciemne i muszę po prostu szukać miejsc ze światłem, żeby coś dla Was nagrywać. Zrobię sobie kawkę, bo za pół godzinki już muszę wychodzić, także zrobimy mi tą kawkę wspólnie razem. O, jest zielony kubeczek, weźmiemy zielony kubeczek. No i opowiem Wam kilka szczegółów, więc tak, razem z kosmetolożką Natalką i trenerką uroginekologiczną Agatką organizujemy projekt dla kobiet. Ten projekt będzie miał dwa etapy i pierwszy etap już jest dostępny, już jest udostępniony, już trwa. Zabiorę Was stąd, bo jednak jest straszny hałas. Dobra, tu jednak będzie ciszej. Mam już kawkę. Pijemy razem i już Wam opowiadam. Więc jest to rozdanie. Każdy może wygrać, ale jednak jest skierowane głównie do mieszkanek Gorzowa i okolic, ponieważ zabiegi, które są do wygrania, są w Gorzowie i trzeba po prostu do nas dojechać, ale jeżeli ktoś ma ochotę, to jak najbardziej zapraszamy. Wszystkie szczegóły, zasady i wszystko są podane w poście na Instagramie, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Są 3 miejsca. Na każdym miejscu są bardzo fajne te zabiegi. Jest karboksyterapia, jest drenaż BOA, jest trening, nawet 5 treningów z trenerką uroginekologiczną. Także wszystko, czego kobieta potrzebuje dla swojego zdrowia, dobrego samopoczucia. Każda z nas potrzebuje takiego czasu dla siebie i bardzo się cieszę, że udało mi się zgadać z dziewczynami i mamy do zaoferowania Wam aż tyle zabiegów. Jak już wcześniej wspominałam, ja właśnie idę na to spotkanie biznesowe, czyli idę właśnie do kliniki, idę się spotkać zarówno z Natalką, jak i z Agatką, ale będą tam też inni członkowie tej kliniki.
I pokażę Wam mniej więcej, na czym polegają te zabiegi, niektóre z nich, które są do wygrania. No i sama zobaczę w ogóle, o co to chodzi, bo ja też nigdy nie korzystałam na przykład z tego drenażu BOA. Także dzisiaj zobaczę i powiem Wam, czy to boli, czy to tylko tak strasznie brzmi. Razem spróbujemy. Pyszna ta kawka. To jest kawka mleko z kawką i tego mi najbardziej brakuje na keto. Mleka w kawce. Dobra, idziemy. Zamontowałam mikrofon, bo nie wiem, czy pamiętacie, ostatni raz nagrywałam bez mikrofonu i dzisiaj znowu chciałam nagrywać bez mikrofonu, no ale na szczęście mi się przypomniało przed wyjściem. W domu to tam jeszcze, ale na dworze, jak będzie wiatr, będzie hałas, nic by nie było słychać. Także już spokojnie jest mikrofon, mam nadzieję, że dobrze zamontowany <laughs> i po prostu wszystko słychać. Po coś włączyłam tą kamerę, coś chciałam powiedzieć. A, chciałam powiedzieć o mojej chorobie, że Remek nie brał nigdy antybiotyku, Robertowi się zdarzało, natomiast ja nie pamiętam, kiedy brałam antybiotyk, a teraz brałam. Także naprawdę to jest kolejny wyznacznik tego, że po prostu był dramat. Przesiadłyśmy się już do jednego auta, jesteśmy już z Natalką, jedziemy... Gdzie jedziemy? Jak to się nazywa?
Jedziemy do GSP Clinic, tam gdzie pracuje Agata.
Tak. Tak. I jedziemy i będzie tam też więcej osób. No i będziemy dogadywać wszystkie szczegóły, ale pokażemy Wam właśnie te zabiegi, które możecie wygrać w rozdaniu. Jesteśmy, zobaczcie, teraz Twój ruch. Dobra, wchodzimy do środka. Zobaczcie, tutaj jest pięknie, tylko kamera tego nie oddaje, ale ściany są różowe. Zobaczcie, podejdę tu bliżej, są różowe ściany, jest różowa kozetka, ale najpiękniejsze to są te obrazy. Zaraz Wam pokażę z bliska, no jestem zachwycona po prostu. Jesteśmy już po dogadaniu prawie wszystkich szczegółów i właśnie będziemy nagrywać rolki. To jest po prostu działanie tak ekspresowe. My już się dogadywaliśmy, dobra, w przyszłym tygodniu, bardziej piątek, może niedziela, może za 2 tygodnie. Dzisiaj! Dzisiaj będziemy zaraz właśnie na tej kanapie, przy tej kawce, będziemy zaraz nagrywać rolki do wydarzenia. Zaczynamy. To jest drenaż BOA i to jest do wygrania w naszym rozdaniu. Ja na tym siadam i wkładam nogi.
Tak. Już robimy.
Okej, źle usiadłam.
Poczekaj.
Dobra. Okej.
Usiądź sobie teraz, ja to zabiorę.
Dobra.
I uwaga.
Jezus Maria. Żyjemy.
I po jednej nodze sobie wkładaj tutaj najpierw.
Okej.
Prawą. Prawą tutaj.
Dobra.
Tak. Do końca tam sobie, żebyś miała prawie pod koniec uda.
Dobra, okej.
Ja cię już tu zapnę. O.
Zaraz wam powiem, czy to boli, czy to jest mega przyjemne.
Agata się nie odzywa, to nie boli.
Nie, nie boli. Tutaj sobie ustawiamy też ciśnienie odpowiednie, także dopasujemy sobie na początku do Twoich jakby tam odczuć. Nie ma boleć generalnie.
Okej.
I damy sobie taki fajny program, ja go bardzo lubię też, obrzęk tłuszczowy.
Okej, ma być odczuwalne. Mam.
Ale fajnie działa, bo mamy 24 komory tutaj i one po kolei się będą zaciskać, nie będą puszczać w ogóle ciśnienia przez cały cykl, więc cała nasza ta krew i limfa będzie fajnie przypompowana w kierunku do serca, więc sobie likwidujemy jakieś tam obrzęki, zastoje, jakieś celulit. Bardzo fajna forma regeneracji naprawdę dla sportowców i nie tylko.
No to ja właśnie jestem i nie tylko. Dobra, i ja się relaksuję, tak? Leżę sobie.
Tak, ja Ci powiem jeszcze, jaki sobie ustawimy na początku, damy sobie na przykład powiedzmy 120. Ty masz jaki wysoki próg bólu, czy normalny?
Wysoki, wysoki.
No to 120, myślę, że spokojnie. Ta, najpierw się stopy napompują, potem tu coraz wyżej, coraz wyżej i aż pełne będzie tutaj napompowania.
To się tak fajnie pompuje. Stopki już mam napompowane i idzie sobie do góry. To jest bardzo przyjemne, w ogóle nie boli. Naprawdę. Dzisiaj znowu jadę do Agaty, oczywiście z Natalią. Nie zdążyłyśmy ostatnio wszystkiego wypróbować, wszystkiego ponagrywać. Także dzisiaj miejmy nadzieję, że już skończymy. Zakładam skarpetki w macicę. O, można zobaczyć. No bo idę dbać o moje dno miednicy, o moje mięśnie dna miednicy, czyli o moją macicę właśnie przede wszystkim. No, ogólnie skarpetki wiecie czemu mam. Jakby wszystkie nasze profesje tutaj się łączą, bo Natalka dba o brzuchy po ciąży, o blizny, o rozstępy, Agatka dba o to, co jest w środku, o mięśnie, a ja położna macica. No tu chyba nie trzeba dużo tłumaczyć. Wczoraj ogólnie przyszła moja czapka. Czapka tutaj od środu ma taką podszewkę, żeby nie niszczyć włosów i podobno nie psuć fryzury. No zobaczymy. Zakładam nią dzisiaj pierwszy raz. Tak też się prezentuje. Nawet uważam, że jest całkiem w porządku, tak jak nie lubię czapek. Może nawet je polubię. Zobaczymy. Dobra, także kurteczka i wychodzimy. Dzisiaj po raz pierwszy jadę swoim autem, bo za każdym razem byłam pasażerem. Natalka prowadziła i mam nadzieję, że trafię. Oczywiście z nawigacją będę jechać, bo ostatnim razy zawsze był problem z tym, że po prostu jedna z nas musiała wracać, druga mogłaby zostać, ale przyjechałyśmy razem, więc musiałyśmy wracać razem. I gdybyśmy ostatnio pojechały dwoma autami, to bym dzisiaj nie musiała jechać. Także dzisiaj na wszelki wypadek, mimo tego, że mamy dużo czasu, to jedziemy na dwa auta. Pada. A ja od 2 godzin szykowałam te włosy, żeby wyglądały tak, jak wyglądają, bo jutro idę do fryzjera i po prostu mam odrost na pół głowy, więc muszę bardzo dbać, żeby chociaż były ładne. Jezu, czapko i kapturze, ochrońcie włosy. Nie jest daleko do auta, proszę.
Proszę, proszę. Dobra, chyba się uda. Pozostaną suche, tylko to coś, co kiedyś było grzywką, bardzo walczy, żeby wyjść tu na zewnątrz i się pomoczyć.
Okej, dobra, luźniutko, weź się jeszcze złap za kozetkę. I czekaj, daj się rozluźni. Zapracuj. O, tu działa.
Ta strona jest lepsza, nie?
Widzisz? Tu coś działa.
Jednak. Czy jakoś krzywo chodzę w ogóle?
No właśnie zaraz zobaczymy, nie?
To też źle.
<laughs> O to w tym chodzi. <laughs> Zrobiliśmy sobie z Marzeną najpierw testy funkcjonalne mięśniowe, na których tutaj zawsze sobie pracujemy, od tego zawsze wychodzę. Mam obraz jakiś na kozetce na razie, w pozycji statycznej, co tam u Marzeny działa, a co nie działa. I zaraz będziemy sobie analizować chód już w takim ruchu złożonym, po prostu patrzeć, co tam u Marzeny jest.
Nie działa.
<laughs> Coś działa.
Już czuję, że idę krzywo.
Dobra, nic nie poprawię na razie, serio. Dobra, i jeszcze raz tamtą stronę. Nie iść po jakiejś linie czy coś, nie?
To jest dobry Tak, to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że ja się wiecznie przewracam.
Masz iść normalnie. Mhm. Dobra.
Tak.
Jeszcze raz. Z powrotem. Tym razem jak ty idziesz, to twój krok wygląda na zasadzie, że skoro ty jesteś z tyłu, to musisz włożyć siłę w to, żeby zrobić krok, wyhamować i każdy kolejny jest tak samo, czyli ty się napędzasz i hamujesz, napędzasz i hamujesz. To jest mało ekonomiczne po prostu, nie? No bo cały czas musisz wkładać w to energię. Masz duży tyłek. Czemu? Bo go dużo używasz, ale nie używasz mięśni przeciwnych, na przykład brzucha. No i tutaj od razu też widać, nie? Czyli Marzena ma tutaj prawy pośladek większy, co nam mówi, że ona gdzieś jest przerotowana. W chodzie to trochę widać, oczywiście na pewno jakaś pozycja, którą wykonuje dużo w ciągu dnia, też będzie nam mówić, że no, ten mięsień jest używany bardziej niż ten. No i dalej sobie patrzymy tutaj właśnie, no to też masz tak. No stopy są delikatnie koślawe. Delikatnie połóż się całkiem na mnie, tak? I robimy kroczek za kroczkiem. Tak. O, widzisz, właśnie. I teraz czekaj. Przepchnąć. O, teraz jest siła. Tak.
Przyszłyśmy do tego pięknego różowego gabinetu, gdzie są te piękne obrazki tutaj na ścianie. Już się dowiedziałam, że źle chodzę, źle oddycham, ale już umiem dobrze chodzić i dobrze oddychać, więc teraz będę dobrze chodzić i dobrze oddychać. I to ma być...
I dobrze napinać dno miednicy.
Tak, i to ma pomóc jako ćwiczenie.
<laughs> Tak.
A teraz powiedz, co teraz będziemy robić.
Teraz sprawdzimy sobie jeszcze siłę mięśniową tutaj mięśni na miednicy Marzeny, jaką ona ma. I będziemy sobie do tego dobierać parametry treningowe, czyli zobaczymy, co jest konkretnie osłabione, co potrzebuje, tak żeby po prostu nauczyć się tej pełnej, prawidłowej aktywacji dna miednicy. I to do tego wszystko mamy jeszcze chód, także jakby cały czas działamy w jednym kierunku, żeby te mięśnie fajnie zaktywować, włączyć do pracy, więc będzie dobrze, będzie bez przeciążeń, bez bólu.
I to wszystko możecie wygrać w rozdaniu, ale bo kiedy publikuję ten film, to Wy już wiecie, że jest już opublikowany, znowu się powtórzyłam, kolejny etap naszego projektu. 1 marca widzimy się z Wami na takim kongresie dla kobiet, gdzie będziemy się mogły spotkać na żywo. Będziecie mogły posłuchać tych wszystkich mądrych osób i mnie też przy okazji. I możecie także wygrać, bo tam będzie losowanie różnych fajnych nagród z okazji Dnia Kobiet. Możecie wygrać właśnie taki dzień, nawet kilka dni z Agatką.
Tak. Tak.
Także
I zajmiemy się waszymi problemami, jakiekolwiek macie, tak żeby po prostu wam się lepiej żyło.
tak. Ostatni punkt dzisiejszego programu. Idę do komory hiperbarycznej.
Komory hiperbarycznej.
Normalnie w ubraniu, w moich skarpetkach w macice. Wchodzimy i będę w tym siedzieć godzinę.
Godzinę, tak, z maseczką tlenową.
Godzinę. Tak, dostanę maseczkę tlenową. Mamy takie dla noworodziów, tylko trochę mniejsze w szpitalu, także znajomy produkt.
Walkie-talkie, wszystko jest.
O, kontakt z bazą będzie.
Tak.
Dam znać, jak będę w środku. Jestem tutaj w środku. W mojej głowie to w ogóle było tak, że myślałam, że głowę będę miała poza. A mam tutaj, zobaczcie, jestem sobie, o, leżę sobie. Mam maseczkę ze 100% tlenem i będę tutaj leżeć godzinę. Zobaczymy. Dam Wam znać, jak się będę czuła po, bo albo mam być zmęczona, taka do spanka, albo mam mieć pełno energii i w ogóle. Także dam znać. Na razie jest super, ale na pewno nie dla osób z klaustrofobią. Natomiast ja nie mam. Właśnie się napompowały już całe tutaj, także mam dużo miejsca. Na razie polecam. Jest fajnie. I wiecie, taka godzinka nic nie robienia. Mogę sobie tutaj po prostu leżeć, być i żadnych wyrzutów sumienia, bo przecież właśnie się leczę trochę, zdrowieję. Musieliśmy niestety przerwać cykl, bo zadzwonili z przedszkola. Odebrałam telefon z przedszkola w komorze hiperbarycznej, że Rupert ma czerwone oczko i proszą, żeby go odebrać. Także jadę. Nie wiem, jak to ogarnąć, bo mamy na 16:30 fryzjera, więc nie wiem, czy wziąć dwójkę i po prostu, nie wiem, pojedziemy sobie na chwilę do dziadków i potem po prostu prosto do tego fryzjera. Chyba tak będzie najlepiej, bo na początku pomyślałam, że odbiorę sobie samego Ruperta, ale nie bardzo mam gdzie się później podziać, więc chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię, że po prostu pojedziemy na chwilę, w sumie nie do dziadków, do babci, bo dziadka nie ma. No i potem prosto do tego fryzjera. Remuś? Rupert? Gdzie jest Rupert? I co robi? Zasnął nam. A my gdzie teraz idziemy?
Idziemy do fryzjera zrobić ciach, ciach włoski. Dobra, to chodź. My wróciliśmy po tych wszystkich fryzjerach, wizytach w Biedronce wczoraj do domu. To po położeniu chłopców po prostu padłam po tym dniu. Także dzisiaj już Wam podsumuję to wszystko, co widzieliście. Więc tak, po pierwsze macie szansę wygrać w rozdaniu. 3 osoby mają szansę wygrać zabiegi karboksyterapii, bodajże jest ich tam 10. 5 treningów z Agatką. Właśnie będzie to wyglądało tak, jak widzieliście. Agatka oceni, jak oddychacie, jak chodzicie. To są takie podstawowe czynności. Są to rzeczy, które robimy każdego dnia i możemy robić to lepiej i to już sprawi, że nasze ciało będzie zdrowsze. Agatka oceni też Wasze mięśnie na miednicy i naprawdę bardzo obrazowo wytłumaczy Wam, jak je ćwiczyć, jak nauczyć się. Mi tłumaczyła na zasadzie kwiata, na zasadzie tłoku strzykawki, także adekwatnie do mojego zawodu. Poza tym możecie wygrać serię zabiegów właśnie drenażu BOA, czyli tego, co zakładałam na nogi. Ja już sobie doczytałam, że nazwa wzięła się właśnie stąd, że te komory napełniają się, czyli tak jak boa, który by Was oplatał. Pozwolicie, że ja się będę posiłkować. Drenaż BOA to technika masażu wykorzystywana w fizjoterapii i kosmetologii, mająca na celu pobudzenie układu limfatycznego do lepszego drenażu, czyli usprawnienia odpływu limfy. Poprzez specyficzne, rytmiczne, delikatne techniki uciskowe drenaż BOA pomaga redukować obrzęki, poprawić krążenie oraz wspomagać usuwanie toksyn z organizmu. Może być pomocny w leczeniu obrzęków limfatycznych, przyspieszyć regenerację po operacjach oraz działać relaksująco. Naprawdę jest to bardzo przyjemne, w ogóle niebolesne, w ogóle ja gorąco polecam i na pewno będę jeszcze korzystać. Możecie także wygrać sesję w komorze hiperbarycznej i tutaj powiem, że jest to mega fajne doświadczenie, natomiast w momencie, kiedy ta komora się, to ciśnienie po prostu rosło, czułam ból ucha. Może to było spowodowane infekcją, którą miałam ostatnio i mam jeszcze Zawalone zatoki, więc może dlatego. Natomiast jak już się napompowało, ciśnienie było na takim poziomie, jak powinno być, ten ból ucha przeszedł i dzisiaj na przykład o wiele lepiej mi się oddycha, nie mam bólu zatok w ogóle, no ale tak jak mówię, może to być placebo, może to być zbieg okoliczności, bo to był tylko jeden raz i musiałam szybciej wyjść z tej komory, bo musiałam jechać po dziecko do przedszkola. Natomiast przeczytam Wam jeszcze o komorze. Komora hiperbaryczna to jest urządzenie, w którym pacjent oddycha czystym tlenem przez maseczkę pod zwiększonym ciśnieniem atmosferycznym. Może przyspieszyć gojenie się ran, poprawić funkcjonowanie układu nerwowego, zwiększać nasycenie tlenem w tkankach ciała. Natomiast po treningu korzystanie z komory może wspierać regenerację mięśni i szybsze odzyskiwanie sprawności po intensywnym wysiłku fizycznym. Także tam na miejscu możecie korzystać właśnie z treningu, są tam trenerzy personalni i po tym treningu skorzystanie z takiej komory na pewno przyniesie dużo korzyści. I to są rzeczy, które możecie wygrać w rozdaniu. Ale ja wiem, że Wy już wiecie, że jest opublikowany drugi etap naszego projektu, ten o wiele większy, ten o wiele bardziej ekscytujący, ponieważ organizujemy w Gorzowie Wielkopolskim z okazji Dnia Kobiet 1 marca warsztaty dla kobiet. Możecie spotkać się z nami na żywo, ze mną, z Agatką, z Natalką. Każda z nas będzie opowiadać o swojej dziedzinie. Ja zdecydowałam się opowiedzieć o niepłodności, ponieważ tematem naszego kongresu takie tematy, o których się nie mówi, jak na przykład nietrzymanie moczu, jak wypadanie narządów rodnych, jak rozstępy, jak blizny. I myślę, że niepłodność pięknie wpisuje się tutaj w te tematy tabu, o których niby są wśród nas, ale staramy się unikać, nie mówić cicho, cicho, nawet osoby, które są zaangażowane w te tematy, czasem o nich milczą. Także serdecznie Was zapraszam. Wydarzenie jest bezpłatne, natomiast obowiązują zapisy, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Tutaj w opisie filmu macie numer telefonu, pod którym możecie się zapisywać, a na moim Instagramie są wszystkie szczegóły. Nie mogę się doczekać, jestem bardzo podekscytowana i cieszę się, że już mogliśmy Wam to ogłosić i już wiecie. I w tej chwili, jak to nagrywam, połowa miejsc jest już zapełniona. Także spieszcie się, zapisujcie się, żebyście zdążyły być i spotkać się z nami. Dzięki, że byliście z nami w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia w kolejną środę. Cześć!